Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Łukasz Citków. Chwilę mnie tutaj nie było na kanale, ale po krótkiej przerwie wracamy. I bez zbędnego wstępu przejdźmy sobie od razu do tematu. Dzisiaj chciałbym pogadać nieco więcej na temat współpracy, modelu, w jakim mogą współpracować flipper i inwestor. Ponieważ większość flipów, czyli transakcji polegających na zakupie, remoncie i sprzedaży nieruchomości, większość takich transakcji wykonuje się właśnie w, przy takiej współpracy, gdzie mamy flipera, tą część operacyjną i inwestora pasywnego, który użycza kapitału. Więc mamy dwie strony, które po prostu ze sobą współpracując, no i ta synergia pozwala robić większą skalę, generować większe zyski, no i tymi zyskami się dzielić. No dobra, moi drodzy, najpopularniejszy model, w którym współpracują ze sobą fliperzy i inwestorzy, to oczywiście model polegający na tym, że inwestor nabywa nieruchomość na siebie, wyszukaną wcześniej przez flipera. I to jest jego forma zabezpieczenia, a obie strony łączy umowa o współpracy. I jakie są plusy, minusy takiego rozwiązania, takiego modelu? Przede wszystkim z perspektywy inwestora to jest najbezpieczniejsza forma inwestowania, jaka tylko istnieje na rynku. Własność to jest coś, co jest dużo lepsze niż hipoteka, niż trzy siódemki notarialne, niż weksle, poręczenia i inne wszystkie takie miękkie formy zabezpieczenia. Własność to jest najpewniejsza opcja. I też w przypadku właśnie pojedynczego flipa, gdzie mamy no, jedną transakcję i mamy tą umowę o współpracy łączącą obie strony, to jest to inny model współpracy niż na przykład przy projektach deweloperskich, gdzie robimy spółkę celową z inwestorem, gdzie łączymy się na dłuższy czas, no bo taki projekt deweloperski trwa dłużej. O tym też nagrałem osobny film, który wyskoczy Wam teraz w górnym prawym rogu. No i okej. Mamy takiego inwestora, który nabył nieruchomość na siebie, no i mamy flipera, który podpisuje z takim inwestorem umowę o współpracy. Najczęściej w takich transakcjach obie strony umawiają się, że tym wygenerowanym zyskiem podzielą się pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Czyli z perspektywy flipera, flipper po prostu na koniec transakcji wystawia fakturę inwestorowi na pięćdziesiąt procent brutto tego wygenerowanego zysku. Czyli dla inwestora wszystkie faktury, które pojawiają się w trakcie trwania takiej transakcji, czyli faktury za ekipę, za materiały i tak dalej, to ta faktura od flipera jest takim samym kosztem, jakim jest właśnie faktura za ekipę czy za materiały. Natomiast y, ja testowałem przeróżne rodzaje y, prowadzenia tego projektu pod kątem właśnie takim administracyjnym, fakturowym i uważam, że najkorzystniejszą opcją jest brać wszystkie faktury na siebie, po czym refakturować jeden do jeden inwestorowi, tak żeby inwestor dostał od nas jedną fakturkę na całość kosztów, niż gdybyśmy mieli brać faktury na inwestora, na materiał, na ekipę i tak dalej, nie? Czyli w praktyce yy, lepszym rozwiązaniem jest to, aby inwestor dostał dwie faktury. Jedna jest to suma wszystkich kosztów, takich jak ekipa i materiał, yy, a druga faktura to już jest po sprzedaży, kiedy mamy ten yy, wygenerowany zysk. Oczywiście w międzyczasie, też kiedy jest remont już zakończony, ja robię to w taki sposób, że inwestor, kiedy otrzymuje ode mnie tą fakturkę jeden do jeden na sumę kosztów związanych z remontem, to oprócz tej fakturki otrzymuje też Excela, gdzie jest rozpisane, co wchodzi w skład tej kwoty, tak? Czyli jeżeli mamy kwotę remontu łączną na tam, dla przykładu, powiedzmy pięćdziesiąt tysięcy, to jest tabelka, gdzie jest rozpiska. Faktura numer jeden, takie i takie materiały, taka i taka kwota. Faktura numer dwa, taka faktura, na taką usługę, taka kwota. I suma tego wszystkiego jest po prostu refakturowana. E, oczywiście nazwa na usługi na tej fakturze to jest usług-, to jest usługa zgodnie z umową z dnia tego i tego. E, I to jest o tyle wygodniejsze, że przede wszystkim nie rzucamy inwestorowi na stół sterty pięćdziesięciu faktur, a po drugie, kiedy my robimy równolegle jako fliperzy, równolegle kilka takich flipów, no to jadąc sobie do takiej Castoramy, nie musimy przechodzić przez kasę dziesięć razy i brać materiału na każdego inwestora, z którym współpracujemy, na każde mieszkanie z osobna. Raz, że to jest nie do policzenia, no a dwa, że jakby po co sobie aż tak bardzo komplikować życie, kiedy możemy wejść, zrobić jedne duże zakupy na pięć mieszkań, zapłacić na raz, potem to rozdzielić. Oczywiście to też nigdy nie jest tak, że policzymy co do kafelki, że tu i tu wyszło właśnie tyle. Natomiast no, bez problemu da się to tak obliczyć, żeby to wszystko realnie miało odzwierciedlenie w prawdziwym życiu, że tutaj poszły takie materiały, tutaj poszły takie. Dobra, czyli yy, inwestor kupuje mieszkanie na siebie, wyszukane wcześniej przez flipera, co oczywiście też jest wartością samą w sobie, że tutaj już na tym etapie została włożona praca, że została wyłuskana perełka z rynku, która jest poniżej średniej wartości rynkowej, jest mieszkaniem z potencjałem, które nadaje się na flipa. Zostało ono sprawdzone i pod kątem technicznym, tego, co można tam zrobić, że jest potencjał do tego, że coś tam konkretnie można zrobić, czy pod rodzinę, czy pod wynajem. Zostało sprawdzone takie mieszkanie pod kątem też prawnym aspektów właśnie takich administracyjnych, urzędowych, księga wieczysta i tak dalej. Jest umówiona oczywiście transakcja u notariusza. Tutaj też bardzo ważna sprawa.
Ja pracuję na pełnomocnictwach, czyli mam inwestorów z Gdańska, z Wrocławia, z Krakowa, którzy w swoim miejscu zamieszkania udają się do notariusza i tam przygotowują pełnomocnictwo na moje dane i na dane tej nieruchomości, którą ja wyszukałem, co do której się dogadaliśmy, że ok, robimy. Przygotowują takie pełnomocnictwo i ten notariusz, który przygotował tam na miejscu u inwestora w jego miejscu zamieszkania takie pełnomocnictwo, pakuje je i kurierem wysyła do kancelarii notarialnej, gdzie będzie odbywał się już akt zakupu po prostu tej konkretnej nieruchomości. Czyli jeżeli mamy inwestora z Gdańska, a flipujemy sobie w Warszawie, to inwestor w Gdańsku u siebie idzie do notariusza, robi pełnomocnictwo, to kosztuje sto pięćdziesiąt złotych i wysyła je kurierem do notariusza, który będzie robił akt już zakupu nieruchomości. Ja się zjawiam jako pełnomocnik, podpisujemy, jest kupione, wysyłam potem oryginał takiego aktu do inwestora i inwestor sobie robi na podstawie tego aktu przelew. Oczywiście to pełnomocnictwo jest bardzo wąskie, tylko do tej jednej konkretnej czynności, czyli zakupu tego jednego konkretnego mieszkania za daną konkretną kwotę. Czyli ja na podstawie tego pełnomocnictwa nic więcej zrobić nie mogę, więc jest to też dla inwestora bardzo bezpieczne. Więc inwestor kupił mieszkanie na siebie. W międzyczasie podpisaliśmy sobie umowę o współpracy, która określa nasz zakres obowiązków, że musimy całość tego remontu koordynować, poprowadzić, zakupić materiały, wyszukać ekipę, przypilnować. To sobie trwa. Robimy te refakturki, robimy tabelkę w Excelu, mieszkanie jest skończone. Tak łatwo powiedzieć, że jest skończone, tam w międzyczasie jeszcze jest dwa miesiące użerania się z ekipą, ale z perspektywy inwestora jest skończone, inwestor nie musiał nic robić. Robimy refakturkę, robimy Excela podsumowującego, żeby inwestor miał pełną transparentność, wiedział, co tam, na co ta kasa poszła. No i rozpoczyna się proces sprzedaży, gdzie też go oczywiście obsługujemy, homestaging, fotograf, prezentację, umawianie aktu przedwstępne i tak dalej. No i jest sprzedaż, gdzie znowu jest pełnomocnictwo na sprzedaż. Czasem jest tak, że inwestor ma ochotę przyjechać i sobie po prostu się na tym akcie zjawić, przypieczętować, wypić kawę, zjeść obiad, że tam się udała transakcja, jest ok. Ale jeżeli nie ma ochoty, to oczywiście też jest pełnomocnictwo. Sprzedajemy, pod, robimy podsumowanie, czyli tyle był zakup, tyle był remont, tyle była sprzedaż, tyle wyszło zysku i na pięćdziesiąt procent tego zysku brutto wystawiamy jako fliperzy fakturkę. Dlaczego brutto? Ponieważ no, pomniejszamy to swoje wynagrodzenie o ten podatek V A T. Jeżeli chodzi o tą fakturę, refakturę za remont, to ona jest oczywiście na osiem procent V A T u, jest to usługa remontowa. Natomiast ta fakturka na wygenerowany zysk jest na dwadzieścia trzy procent, ponieważ jest to właśnie faktura zgodnie z usługą o wsp-, usługa zgodnie z umową o współpracy, a ta umowa o współpracy definiuje, że no działamy w celu osiągnięcia zysku ze sprzedaży, więc tutaj to już jest dwadzieścia trzy. Natomiast no to jest jakby pomniejszenie naszego zysku. No i na koncie inwestora zostaje ta jego nadwyżka, ta jego pięćdziesiąt procent. I teraz najczęstszym pytaniem, jakie otrzymuję od inwestorów, to jest pytanie pod tytułem: Panie Łukaszu, a jak to z tymi podatkami potem? Okej, ja nie jestem doradcą podatkowym, ale też tak dosłownie w jednym zdaniu mogę powiedzieć, że to oczywiście zależy. To zależy od tego, czy inwestor wchodzi jako osoba fizyczna, jako działalność gospodarcza, jako spółka i tak dalej. Więc no, oczywiście każdy ma jakąś tam swoją formę rozliczania się w ramach swojej działalności. Często jest tak, że ktoś robi coś innego, wchodzi jako działalność gospodarcza, więc ma tam na przykład jakieś nazbieranie, nazbierane koszty, więc tak naprawdę tego zysku może, przepraszam, tego podatku może nawet nie zapłacić w ogóle. Natomiast pokrótce odpowiadając na to pytanie, jak to jest z tymi podatkami, z podatkami jest tak, że każdy ma inaczej i każdy w ramach swojej działalności ma po prostu inną formę rozliczania się, ale chodzi o to, to jest jakby punkt główny, że każdy płaci podatek sam od swojej części, od swojego zysku. Więc yy, moim zdaniem to jest na tyle bezpieczny model współpracy dla inwestora, że inwestor dzięki temu, że jest właścicielem tego mieszkania, to cała kasa idzie zawsze do niego i dopiero to inwestor musi zapłacić fliperowi. Czyli no, inwestor jest po prostu na tyle bezpieczny, że to fliper jest uzależniony od tego, czy inwestor wypłaci, czy nie. No oczywiście wiadomo, że dobrze jest, jak wypłaci, ale chodzi o to, że yy, no to po raz kolejny pokazuje, że to jest po prostu model ułożony w taki sposób, żeby to bezpieczeństwo dla inwestora było bardzo duże i żeby na żadnym z tych punktów w całym tym procesie inwestor nie obawiał się, że, że coś może pójść nie tak. No właśnie, a co może ewentualnie pójść nie tak? Moim zdaniem najgorsza rzecz, jaka może się wydarzyć, to tylko taka, że po prostu mieszkanie będzie sprzedawało się nieco dłużej, niż to sobie zaplanowaliśmy. Ponieważ w najgorszej opcji, naprawdę najgorszej opcji, można takie mieszkanie sprzedać jeden do jeden, nic nie zarobić i wyjść na czysto. Czyli ok, stracimy jakiś tam czas i zaangażowanie, ale właśnie porównując to do innych inwestycji, tak, do innych inwestycji typu jakieś tam akcje, obligacje, jakieś, nie wiem, kryptowaluty, tego typu rzeczy, no to w takiego rodzaju inwestycjach możemy stracić, nie? Możemy wyjść na minus, możemy w zasadzie stracić wszystko. A tutaj no nie widzę takiej opcji, nie ma takiej opcji. W najgorszej, najgorszej wersji po prostu wyjdziemy jeden do jeden, wyjdziemy na zero, nie zarobimy. Stracimy czas, no ale to i tak jest, no okej, stracimy wartość pieniądza w czasie, czyli tam trochę nam zje ta inflacja, trochę, no zje nam inflacja te, powiedzmy, przez te trzy cztery miesiące, kiedy będziemy wykonywać taką, taki, taką transakcję, ale to też w zasadzie jest bardzo mało prawdopodobne, ponieważ jeżeli wyszukamy dobrą nieruchomość, to możemy ją, wyszukamy nieruchomość poniżej średniej wartości rynkowej, to możemy ją sprzedać od razu bez remontu i za średnią wartość rynkową i tak już zarobimy. Oczywiście zazwyczaj tak nie robimy, bo jest to trochę marnowanie potencjału, bo po wyremontowaniu możemy sprzedać jeszcze drożej. No ale załóżmy, że nie wiem, coś się okaże, że inwestor ma jakąś pilną sytuację w życiu i potrzebuje na już sprzedać. Więc nawet sprzedając na już szybko, nie wykorzy-, nie wykorzystując pełni potencjału tej nieruchomości, w najgorszej, naprawdę najgorszej opcji wyjdziemy jeden do jeden. Oczywiście w tych umowach sobie regulujemy to, że jeżeli na przykład minie określona ilość czasu, to my w jakiś sposób schodzimy z naszej prowizji, z naszego procentu, na który się umówiliśmy, nie otrzymujemy na przykład pięćdziesiąt, tylko czterdzieści, czy umawiamy się na przykład na to, że inwestor ma jakąś minimalną kwotę gwarantowaną. Natomiast w praktyce jest to mniej więcej, ile trwa taki średni flip? Moim zdaniem jest to około cztery, optymistycznie trzy, neutralnie cztery, pięć miesięcy. Ponieważ y, około dwóch miesięcy trwa sam remont, powiedzmy wcześniej są jakieś takie prace przygotowawcze, prace projektowe, zakup materiałów. Y, jeżeli to jest rynek pierwotny, to podpięcie do sieci elektrycznej, y, podpisanie właśnie umowy z, z dostawcą energii elektrycznej. No i potem jest ten powiedzmy miesiąc, dwa na sprzedaż, natomiast często jest tak, że mieszkania sprzedają się na etapie remontu, na przykład na podstawie wizualizacji, w zależności czy to jest rynek pierwotny, wtórny, czy robimy wizualizację, więc yy, można tym samym kapitałem obrócić w roku przynajmniej dwa razy, przy dobrych wiatrach trzy razy. I teraz jakie są zyski z takich transakcji, z takich współprac? Moim zdaniem dobrze przeprowadzony, dobrze obliczony, wyszukany flip to jest dziesięć do dwunastu procent, ale w skali projektu. No właśnie, w skali projektu, czyli w skali powiedzmy czterech miesięcy. Więc to jest oczywiście do podziału, nie? Więc mamy pięć do sześciu procent na stronę, bo dzielimy się pięćdziesiąt na pięćdziesiąt w skali projektu. Czyli jeżeli całość kosztów to jest zakup nieruchomości, notariusz, jakieś tam P C C, pośrednik, remont, da nam na przykład czterysta tysięcy, to moim zdaniem zysk z takiego flipa to powinno być minimum dziesięć procent, czyli czterdzieści tysięcy, no ale w praktyce trochę więcej, czterdzieści pięć do pięćdziesiąt tysięcy. Mamy wtedy po dwadzieścia pięć tysięcy na stronę. Ok, to nie brzmi jak strasznie dużo kasy, ale yy, zakładając, że właśnie tym samym kapitałem obrócimy jeszcze yy, drugi raz, a może nawet trzeci raz, to potem jak sobie weźmiemy ten właśnie procent od kapitału w czasie, to już to brzmi bardzo sensownie. Tym bardziej, że właśnie jest to wysoki poziom bezpieczeństwa, no a to chyba liczy się nawet jeszcze bardziej niż, mm, niż sam procent, to R O I tak zwane.
No więc moim zdaniem jest to najbezpieczniejsza forma inwestowania, jaka jest dostępna teraz na rynku. Nieruchomości, flipy w modelu, gdzie inwestor nabywa nieruchomość na siebie i jest to własność. No bo tutaj naprawdę nie da się stracić. Najgorszą rzeczą, jaką, jaka może się wydarzyć, to taka, to taka rzecz, że zarobimy po prostu nieco mniej niż przewidzieliśmy i może będzie to trwało trochę dłużej niż przewidzieliśmy. I ja się nawet mogę teraz tutaj publicznie bardzo chętnie przyznać, że ja też takie transakcje miewałem. To nie jest jakby żaden e, ani wstyd, ani żadna nic nadzwyczajnego, że były takie sytuacje, gdzie na przykład inwestor zapytał, no dobra panie Łukaszu, to ile będzie to trwało? I ja powiedziałem, to będzie trwało cztery miesiące, a trwało na przykład sześć miesięcy. Więc y, uważam, że nawet jeżeli tak się dzieje, to to i tak dalej jest super, nie? Że mamy zarobić na przykład pięćdziesiąt tysięcy, zarabiamy czterdzieści pięć tysięcy, mamy zarobić je w cztery miesiące, zarabiamy je w pięć miesięcy. Ale nadal najgorsza opcja to taka, że moglibyśmy właśnie zarobić, mogło to by potrwać jeszcze chwilkę i moglibyśmy zarobić trochę mniej. Ale cały czas będę do tego wracał, inwestor jest właścicielem mieszkania. Jeśli by się całkowicie rozmyślił, chciałby zrywać umowy i tak dalej, to może sobie to mieszkanie wynająć, szybko sprzedać, nawet właśnie schodząc z ceny, w najgorszej opcji wyjdzie jeden do jeden. Dobrze, moi drodzy, a, a jeszcze powiem z perspektywy flipera, bo tak w sumie tutaj te ostatnie zdania były z perspektywy inwestora. Z perspektywy flipera chyba największym plusem jest to, że jest to biznes łatwo skalowalny, czyli możemy sobie takich mieszkań kupować kilka w miesiącu, jeżeli oczywiście mamy taką zdolność, możliwości i narzędzia do wyszukiwania takich okazji, czy działamy w jakiejś szerszej spółce, gdzie dana osoba wyszukuje okazję, kolejna obsługuje i pozyskuje inwestorów, kolejna koordynuje na przykład remonty, to wtedy to układa się całkiem ok, całkiem ciekawie. Jeżeli właśnie jesteśmy w stanie tak to poukładać, wyszukiwać te okazje, to prowadzenie kilku remontów naraz w zasadzie jest tylko kwestią właśnie dobrego poukładania procesów. No i jeżeli jesteśmy firmą taką <laughs> jak na przykład moja i robimy tych flipów kilkanaście, kilkadziesiąt rocznie, no to już znacie wyliczenia i procenty, możecie sobie to pomnożyć. Oczywiście wtedy to nie wychodzi aż tak pięknie, bo są też koszty stałe oczywiście prowadzenia gdzieś tam działalności, zatrudnienia pracowników. Natomiast dalej uważam, że jest to biznes, który się bardzo fajnie skleja. Dobrze, to chyba tyle. Ostatnie zdanie powiem, a na końcu efektem tego, że to się tak rozkręca i że mamy tych inwestorów, którzy stale z nami inwestują, powracają, po zakończeniu jednego flipa wrzucają kasę w kolejnego flipa, to potem tam dalej to są już tylko projekty deweloperskie albo hurtowe zakupy na rynku pierwotnym od dewelopera, gdzie kupujemy pakiety mieszkań sześć, osiem i sobie tak hurtowo flipujemy. Natomiast jak mamy większych inwestorów, którzy już gdzieś tam robią drugą, trzecią transakcję z nami, zaufali, że wszystko jest ok, idzie sprawnie, to potem już projekty deweloperskie. Moi drodzy, słuchajcie, zapraszam Was bardzo serdecznie, gdybyście chcieli inwestować razem z nami.
Mamy dostęp do, praktycznie mm, ciągły dostęp do wielu okazji. W zasadzie to powiem szczerze, mamy teraz za dużo okazji, aż za dużo okazji. Tak sobie te procesy poukładaliśmy, że te okazje teraz nam wpadają po prostu nawet kilka tygodniowo. W całej Polsce flipujemy nie tylko w tych dużych miastach typu Wrocław, Warszawa, ale też w tych mniejszych, gdzie też jest bardzo duży potencjał do tego, żeby takie zyski generować. Oczywiście są mniejsze zyski, no ale właśnie procent od kapitału się zgadza, czyli jak mamy mniejszą miejscowość, mieszkanie za dwieście pięćdziesiąt tysięcy, zysk to jest trzydzieści tysięcy do podziału na dwie strony. Natomiast oczywiście jest niski próg wejścia, bo inwestor inwestuje dwieście, dwieście pięćdziesiąt, trzysta, tak? W Warszawie to jest oczywiście nieco więcej, no bo ten próg wejścia jest wyższy, żeby kupić coś sensownego, to to jest czterysta, czterysta pięćdziesiąt tysięcy. Ale robimy i takie, i takie projekty, także yy, jeśli chciałbyś inwestować, masz kapitał wolny, który yy, traci, ponieważ mamy inflację i chciałbyś ten kapitał przed inflacją ochronić w bezpieczny sposób, w taki sposób, gdzie to Ty jako inwestor stajesz się właścicielem mieszkania i to tak naprawdę Ty rozdajesz karty, bo potem to my musimy prosić Ciebie, żebyś nam opłacił fakturkę, więc jesteśmy uzależnieni, no bo właśnie inwestor rządzi. To zapraszam. Zapraszam bardzo serdecznie, chętnie przedstawię właśnie chociażby wzory naszych umów, tego, w jaki sposób właśnie tutaj dogadujemy te transakcje, przedstawię aktualne okazje, które mamy na ten moment dostępne, tak żebyśmy mogli sobie o nich porozmawiać. Chętnie odpowiem na wszystkie pytania dotyczące właśnie procedur, czasu trwania, jakichś właśnie podatków i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, to chyba tyle. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Wszystkie linki, wszystkie możliwości tego, w jaki sposób można się ze mną skontaktować, są w opisie tego filmu. Jeżeli macie jakieś pytania, to też piszcie już nie tylko odnośnie podjęcia współpracy. Jeżeli macie jakieś pomysły na kolejne filmy, również zapraszam Was do tego, żebyście dali znać i na pewno sobie takie nagramy. Myślę, że teraz troszkę częściej będę nagrywał. Była chwila przerwy, ale wracamy. Zapraszam Was na wszystkie media społecznościowe, na Facebooka, na Instagrama, do zasubskrybowania tego kanału. No i cóż, dzięki wielkie i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!